Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku projektu Ford G P W siedemdziesiąt trzysta jedenaście. Dzisiaj zabieram się za kolejny temat. W poprzednim odcinku sporo rzeczy, takich drobiazgów przykręcanych do karoserii, od wewnątrz jak i zewnątrz. Do tych tematów jeszcze na pewno wrócimy, bo nie wszystkie klocki zostały wykorzystane. Ale przechodzimy do przodu auta. Tak więc intro i zaczynamy. Jeżeli przód auta i te części, które widzieliście u mnie na jakby tym wieszaku, gdzie najczęściej maluję je, no to przechodzimy do montowania przednich głównych lamp. One były wcześniej ocynkowane, niestety pomalowane zostały po całości. Jakbym wiedział, to bym tych końcówek tutaj w ogóle nie malował, a teraz mam niepotrzebne czyszczenie tego. No ale cóż, dobrze w środku nie pomalowałem, bo uważam, że nie ma większego sensu. No i co? No i pomału będę składał pierw jedną, później drugą. W międzyczasie Wam pokażę, jak to idzie. Tak więc do pracy. Mam już przygotowane tutaj ramię. Okazuje się, że te końcóweczki trzeba mieć czyste. Oczywiście nie muszą być do końca oczyszczone. Chodzi o kwestię styku tego z tym tutaj gniazdem, to też do oczyszczenia. Z tej strony też do oczyszczenia. Nawet z tego, co widziałem, nawet te miejsca tutaj, o, te podśruby też należy oczyścić. Ja, jeżeli chodzi o ten element, zrobię go tak na równi. Spróbuję go czyścić. No i tyle. Póki co jedną lampę, drugą na razie tu odłożę, żeby nie upadła. I żarówki są, przewody są, śruby montażowe do środka są, tak więc zaczynamy zabawę.
Ok, padła mi kamera, tak więc zrobiłem jeszcze tam kilka kroków bez niej, ale zaraz Wam o nich opowiem. Wypatrzyłem sobie u Scotta na G pięćset trzy, że on wkładając kabel robi taką owijkę z izolacji, takiej zwykłej izolacji, tak na równiutko jakby w ten otwór. Tylko pic polega na tym, że najpierw trzeba włożyć ten kabel w lampę, później go minimalnie cofnąć i tutaj owijać, owijać, owijać i dopiero włożyć. Inaczej się to nie da, bo jeżeli będziecie owijać, czyli trzeba owijać jakby po zewnętrznej stronie, bo jak zaczniecie owijać po wewnętrznej, to w tą stronę ten kabel się nie cofa, dlatego że yy, ta przetłoczka w metalu ma takie tutaj jakby ząbki, wyżłobienia i to się bardzo haczy. Ale przez to haczenie powoduje to, to i tą izolację, że tak naprawdę ten kabel się w ogóle nie przemieszcza, on nie ma ochoty tutaj chodzić. No i to jest super. Yy, mam gdzieś... O, mam zakupiony smar Elect Electrics. Jakiś taki pierwszy lepszy smar na te wszystkie połączenia elektryczne, czyli tutaj pod te śruby, pod te oryginalne śruby tutaj, pod to, pod tą masę i na styku tego tutaj z tym. Tak więc zabieram się do pracy, aby to złożyć w całość.